Z Samsungiem, nie?
E, siema, siema. Dzisiaj sobie lecimy do Ikei, zobaczymy, co tam dzisiaj dobrego dostaniemy.
Yo!
Jesteśmy, jesteśmy e, dzisiaj w dobrych nastrojach.
Będzie super.
Mm, no i... No i... No i... Okej, to jest mój dzisiejszy obiad. To jest mój obiad dzisiejszy. Cena piętnaście dziewięćdziesiąt. Surówki nie biorę, bo jestem biedny i nie będę brał surówki za, za siedem złotych.
To jest zamrożona ona jest. Może weźmiemy cieplejszą wodę.
Może po prostu dzisiaj to mi wystarczy i okej. Ikea, obiad za szesnaście złotych. Bez wody, bez surówki.
Najtańsze są hot dogi po złotówce.
Z brokułem z Biedronki za cztery pięćdziesiąt. Myślę, że tutaj jeden ziemniak na talerzu leży. Nie wiem, co się mieści pod żółtą skorupką. No ale zobaczmy. Wow, what the fuck. Tłuszcz wyprysnął.
Może jak mi to wcześniej wszystko tam.
Zapach tłuszczu czuć. Zobaczymy, jak to smakuje. Pojedliśmy sobie dzisiaj. Jestem z siostrą w Ikea i z Filipkiem i synkiem.
Yo.
E, zaraz pójdziemy sobie kupić jakąś... E, siostra kupuje dzisiaj jakąś półeczkę, e, stół.
Nie, stół, stół.
E, także dzisiaj miło spędzimy dzień. Właśnie sobie pojedliśmy. Jak widać, e, smakowało. Niektórzy jeszcze się ociągają.
<laughs> Mm, delicja.
Tak. No, mi się udało już opaflunić i tłuszcz wyprysnął mi na nogę.
Popełniłeś się?
Będzie pranie w domu. Ale mam wzrok dzisiaj, ja pierdolę.
Co?
Za oknem piękny, romantyczny widok. Industrialny.
Industrialny totalnie.
Rury, przewody i te betony. <laughs> Przyjemnie jest ogólnie, fajnie.
Jakaś fabryka, nie? To jest widać.
Tak, to jest Bydgoszcz.
Środek Polska?
Pięknie.
Chemiczna.
No cóż. Śmigałem. Dzisiaj kupujemy stół, dlatego że stały, stary stół się obluzował, ponoć blat aż się obkręca dookoła, także można sobie robić yy, fajkę pokoju na stole stawiając.
<laughs> Filip powiedział, że sobie zatrzyma go w ogrodzie na podwórku i że zrobi z niego kierownicę auta, bo się kręci. <laughs> Wokół własnej osi. No? A co zrobisz? Domek?
Domek?
Domek do domku?
No tak.
<laughs> A ty co, nagle migowym się posługujesz?
Dziecięca wyobraźnia. Coś, co my byśmy wyrzucili, tak dzieci zaraz zawsze zrobią pożytek z tego.
Hmm.
Ogólnie robimy sobie tutaj nieco jaja. Dzisiaj sobie interpretujemy wszystko po swojemu. E, już mieliśmy telewizory z kuchenek, e, z drapaków kuchennych, drapaczki do pleców. No i mieliśmy suszarki fryzjerskie z, z wyciągów parowych. Także zobaczymy, co jeszcze ciekawego nam wpadnie do głowy.